Chujowo. Duże.
Chciałbym być lucky guy do końca meczu.
Małe. Duże.
Jest małe, dwóch, jeszcze jeden, nice.
Porque no mejor me avientas a tu hermana juas juas X D los vatos me pegaron una.
Jest y, szyba.
Nie raszuj.
A W P, nie? Ale dostał chyba minus pięćdziesiąt, bo rzuciłem nade'a.
Duże coś. Nice.
Yy, kałach. Kurwa.
Małe. Nic nie widzę.
Zabiłeś jednego.
Nice. Ale oni ten są mady, bo ja ich rozpierdalam tym negewem.
<laughs> Na blisko jest, kurwa.
Rampa.
Plecy możesz mieć.
osiem H P. <laughs> Ja pierdolę.
Brawo. Lucky guy.
No to teraz ty się popisz.
No ompa, kurwa.
Nice. S.
Wyruchanie od tyłu, kurwa. O, i ranko.
Tu S.
A ty nie masz.
Dostałem po łbie. Kurwa, jeden H P mam. Pierdolę. Cała nadzieja w tobie.
Nie mów tak.
U!
No właśnie.
Uuu.
Cała była w tobie. <laughs> No jestem, kurwa.
Sentino, król. Ostatnio raz jak tak powiedziałem na Mirażu, to dostałem kosę w plecy. Że? Szyba. Ska scout albo...
No kurwa.
Weź.
Uważaj, okno. Jeden małe będziesz miał. A nie, duże. Sorry.
Małe i duże.
Kurwa, jebana listwa.
Last małe. Z kałachem.
No kurwa.
O, S?
One tap machine. No dawaj ich.
Kurwa, szyszkę dostałem.
Jeden, lewe C T leży, jeszcze prawe.
Dobra, raszuję gnoja.
Lewe, szy- wyżej, lewe. O, o kurwa.
Serio? Boże.
Kurwa, dostałem na łeb tego najda, nie? No kurwa.
<laughs>
Chciałem cofnąć, kurwa, no. Ja pierdolę.
Nie zgiń.
Kurwa, serio?
No.
czterdzieści dwa mam. Leży, lewe C T.
Drugi też C T.
No nie, nie, kurwa.
Weź osłanie. Kurwa. Dostał. Łeb chyba.
Kurwa, znowu bym zginął, nie? Od tego <laughs> najda zajebanego. No i git.
Drugi miał W P, czy może zdążę? No kurwa, weź!
Wbijamy, kurwa.
Kurwa mać. No nie, nie. C T? C T i platforma. Nice, C T zostało.
Jest.
C T, rampa. Hm.
Robiony. Na łeb.
Urat uratowałem ci życie, chłopie.
No tak.
No.
Thank you, brother.
Brother. Rampa. O kurwa, na blisko ma.
Side, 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 side. Aż nie zdążyłem nic powiedzieć.
Brother.
Ja pierdolę, co się stało? Kurwa. O.
Plecy.
Gdzie, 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 gdzie? Szyba czy C T?
Chyba szyba.
Jeden side.
Małe. Poszedł jeden. Patrzę plecy. Gdzie jest?
Ym, pod C T. Dobra, on się poddał. <laughs>
<laughs> Side jeden. Dobra, dead. Jest! Duże, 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 duże! Patrz mi duże. Ja będę małe patrzeć.
Jeszcze B. Nice.
Essa.